Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, jesteśmy dzisiaj świadkami upadku polskiego parlamentaryzmu w skali, w jakiej do tej pory jeszcze go nie widzieliśmy, choć PiS próbował w tej sprawie już gdzie jest dno, a dzisiaj w to dno puka od spodu. To jest sytuacja, która nam, obywatelom Rzeczpospolitej, przywodzi na myśl najgorsze czasy w dziejach Rzeczpospolitej i powinniśmy dzisiaj wszyscy, i obywatele, i politycy, bardzo jasno i stanowczo temu się przeciwstawić. Słyszymy z sali sejmowej dzisiaj o pomyśle na reasumpcję głosowania, które w ważny sposób odbyło się kilkadziesiąt minut temu i trzeba sobie dzisiaj powiedzieć jasno, może ktoś to wreszcie powinien głośno powiedzieć, że jeżeli Kukiz i jego posłowie zdecydują się stwierdzić, że jednak pomylili się, mimo że są odpowiedzialnymi ludźmi w tym głosowaniu, a w tle będą jeszcze jakieś stanowiska polityczne, które mogą za to uzyskać, to jest to zwykła prostytucja polityczna. I dobrze, żeby wreszcie rzeczy były nazywane po imieniu, że Kukiz, który miał być obietnicą nowej jakości, obietnicą bycia blisko obywateli, zmienia politykę w prostytucję polityczną. Za chwilę możemy być tego świadkami na sali plenarnej. Natomiast jeżeli chodzi o PiS, nie było jeszcze chyba w polskim Sejmie, o ile ja go pamiętam, jeszcze obserwując jako obywatel, takiej skali nepotyzmu, jaką dzisiaj obserwujemy, takiej skali proponowania ludziom stanowisk ministerialnych. Ja dzisiaj rozmawiałem osobiście z dwojgiem posłów, którym proponowano stanowiska ministerialne, bo ludzie Bielana, którzy zostali wyznaczeni do tej roboty, krążą po całym Sejmie i wszystkich próbują przekupić czym tylko się da, żeby przepchnąć kolejne głosowanie. Dzisiaj rząd Kaczyńskiego nie ma większości. Dzisiaj nie ma już nie tylko Zjednoczonej Prawicy, ale Kaczyński nie ma moralnego prawa rządzić Polską, bo nie ma wystarczającej liczby posłów. On teraz przed każdym głosowaniem będzie musiał sobie kupować za miejsca w spółeczkach, za miejsca w ministerstwach, żeby przetrwać przy korycie jeszcze o te 5 czy 10 dni dłużej. To jest upadek, to jest degrengolada. Jak najszybciej w Polsce powinny odbyć się nowe wybory, które zakończą ten festiwal nepotyzmu, korupcji, prostytucji politycznej i tych wszystkich rzeczy, które dzisiaj na sali plenarnej wybiły jak z szamba. Dzisiaj widzimy bardzo wyraźnie, że potrzebna jest głęboka sanacja parlamentu w Polsce i wyegzorcyzmowanie idei parlamentaryzmu po tym, co zrobili z niej Terleccy, pani Witek, Suski i cała reszta tej bandy, która jak najszybciej powinna polską scenę polityczną w niesławie opuścić.
A jeżeli dojdzie do reasumpcji głosowania, to czy państwo poprą wniosek Lewicy o odwołanie marszałek Sejmu Elżbiety Witek?
Oczywiście taki wniosek poprzemy, jeżeli on będzie, tak? Ale uważam, że przede wszystkim wydaje mi się, że Wniosek o odwołanie marszałka powinien być głosowany wtedy, kiedy będą wznowione obrady Sejmu, czyli drugiego, o ile pamiętam, tak? Bo wniosek o...
Dokumenty, które stanowiłyby o tym, że część jego postulatów zostanie spełniona przez Zjednoczonej Prawicy w zamian za właśnie wspólne głosowanie, w zamian za reasumpcję?
A może za wicemarszałka? A może to jest cena, którą zdecydował się Kaczyński zapłacić za to, żeby ta farsę utrzymywać trochę dłużej? Ten handel nie ma granic. Nie wiemy, co mu obiecali, natomiast takie deale Kaczyński załatwia albo hakami, albo konfiturami. Tylko Kukiz powinien pamiętać, że to już nie jest poziom przystawki, tylko to jest poziom bycia wykorzystanym w taki sposób, że traci się całkowicie szacunek tego, który wykorzystuje do tego typu celów. Kukiz został dzisiaj połknięty, a za chwilę zostanie wypluty. To jest normalny bieg rzeczy, jeżeli chodzi o politykę Kaczyńskiego.
Wszyscy w PiSie widzieli, co dzisiaj będzie w porządku obrad. Dlaczego zabrakło dwóch posłów Prawa i Sprawiedliwości? To jest właśnie ta różnica, która stanowiła o tym, że opozycja wygrała głosowanie.
Ale bo on nie ma większości i jeżeli będzie rzeczywiście z jakichkolwiek powodów bujał się z tego typu problemami przy każdym kolejnym głosowaniu, gdzie dwóch posłów, trzech posłów, ktoś zatrzaśnie się w windzie, ktoś dostanie biegunki, ktoś będzie miał sytuację losową i od tego będzie zależał dzisiaj los kraju, to powiedzcie mi, czy odpowiedzialny człowiek, który odpowiada rzeczywiście za Rzeczpospolitą, będzie prowadził sprawy w tę stronę, że zatrzaśnięcie się w windzie. To nie. To jest ten sposób myślenia, który nie ma nic wspólnego z demokracją. To już nawet nie jest bananowa republika, to jest zamach stanu.
Ale z drugiej strony moglibyśmy powiedzieć, no dobrze, to zróbmy samorozwiązanie Sejmu. Niech dojdzie do samorozwiązania Sejmu.
No ale kadencję Sejmu w tej sytuacji, skrócenie kadencji Sejmu poprzemy bez żadnych wątpliwości.
Jest oczywistością, to jest oczywistością.
To jest absolutna oczywistość. Naszym zdaniem ten Sejm nie ma moralnego prawa funkcjonować ani tygodnia dłużej, po tym, co dzisiaj tu oglądamy.
A zmierzamy w tę stronę?
Przepraszam?
Zmierzamy w stronę przyspieszonych wyborów?
Trudno powiedzieć, bo my mamy posłów tylu, ilu mamy, natomiast jak ja bym miał się bawić we wróżkę czy komentatora, to powiedziałbym, że w interesie Kaczyńskiego byłoby pójście teraz na szybsze wybory, ale teraz, przed pandemią, albo poczekanie do wiosny, kiedy będzie mógł jeszcze bardziej rozkręcić w Polsce polaryzację i kiedy tak naprawdę chyba skończy mu się wreszcie paliwo, no bo okej, może sobie mieć posła Ajchlera albo posła Mejzę, może porozdawać te wszystkie stołki, które ma do porozdawania, ale one też się kiedyś skończą. To jest jednak policza, a poza tym apetyt rośnie w miarę jedzenia. Im więcej będzie się proponować, tym więcej będzie się żądać, kiedy przyjdzie do kupowania następnych parlamentarzystów.
Jeszcze pytanie do Pani.
To na czym dzisiaj stoimy i to była konkretna propozycja reasumpcji tego głosowania, która padła na konwencie seniorów, czy na razie tylko dyskutujemy, co by było gdyby, co będzie po tej przerwie?
Po przerwie prawdopodobnie będzie reasumpcja, skoro poseł Suski się w to zaangażował, a poseł Sachajko jakby miał nas za idiotów, twierdzi, że pomylił się w czasie głosowania. On naprawdę ludzi uważa za debili. To znaczy trzeba sobie dzisiaj powiedzieć jasno, że kukizowcy uważają ludzi za debili, którzy naprawdę uważają, że poseł może pomylić się w tak ważnym głosowaniu. Poseł, który myli się w takim głosowaniu, powinien złożyć mandat, bo nie ma intelektualnych i manualnych kompetencji do tego, żeby sprawować mandat parlamentarzysty Rzeczpospolitej. To naprawdę to jest rzecz, która w głowie się nie mieści. Oni nas mają za idiotów i za idiotów za chwilę pewnie na sali plenarnej Nadal będą nas mieli. Ten wniosek o reasumpcję to jest zamach stanu. To jest pogrzebanie polskiego parlamentaryzmu w tym całej atmosferze korupcji i prostytucji politycznej, która dzisiaj tu w Sejmie wybiła. Sejm zdecydował. Obrady powinny być wznowione 2 września, koniec i kropka. To jest decyzja Sejmu Rzeczpospolitej i żaden Kaczyński, ani Terlecki, ani nawet Suski nie ma prawa z decyzją Parlamentu Rzeczpospolitej dyskutować.
To po co ta kolejna przerwa w takim razie, skoro jeszcze jakieś decyzje zapadły?
Żeby przekupić Kukiza do końca, żeby mu obiecać kolejne złote góry, w które on biedny uwierzy, bo on wierzy w każde, już nie powiem co mu wciskają, że mu dadzą jednomandatowy okręg, albo jeszcze wymyślą jakieś inne rzeczy, albo ustawę antykorupcyjną. Żałosne to jest po prostu. Festiwal, co tam teraz trwa? Przekupywanie Kukiza, no nic innego nie można sobie tam wyobrazić. To jest dzisiaj prawda o polskim parlamentaryzmie w sytuacji, w której dzisiaj jesteśmy.
Tylko, szanowni państwo, musimy mieć świadomość, że jeżeli dzisiaj rząd nie jest w stanie przeprowadzić tak głosowań, żeby zakończyć je według wcześniej ustalonego planu, to wyobraźmy sobie ten rząd przeprowadzający przez Sejm ustawę budżetową. To wszystko będzie kosztowało nas, obywateli, już nie tylko jako polityków, ale nas obywateli, bo Kaczyński dzisiaj zbankrutował. On nie ma dzisiaj moralnie prawa kontynuować pracę w tym Sejmie jako przywódca Zjednoczonej Prawicy. I w tym momencie powinniśmy, bo Zjednoczona Prawica nie jest w stanie przeprowadzić 200 głosowań, które były dzisiaj zaplanowane na dzisiejszy wieczór.
Dziękujemy bardzo.